Banany, banany, nie ma bananów. A, E, O, U, I, Y, A, E, O, U, I. Cześć, nazywam się Joanna Figarska i jestem redaktorką w Uniradiu. Jesteśmy w lektorni. Lektornia to jest takie pomieszczenie, w którym siedzi dziennikarz. Te ćwiczenia, które przed chwilą wykonywałam, są bardzo ważne. Wiem, że mogą wyglądać śmiesznie. W przeciwieństwie do dziennikarza prasowego, dziennikarz radiowy przede wszystkim posługuje się głosem. Bardzo ważne jest to w radiu, żeby mówić wyraźnie. Nie wolno gdzieś tam sobie mruczeć pod nosem, nie wolno mlaskać, nie wolno zmieniać nagle tonu głosu, czyli że na początku mówimy bardzo cicho, a potem zaraz przechodzimy wyżej, wyżej, wyżej i wracamy do niższego głosu. Ton głosu musi być równy. Bardzo często zdarza się, chociaż nie powinno, że dziennikarz się zatnie, czyli mówi y, o, mm. Tego też nie powinno być, tak samo jak cisza, która w radiu jest natychmiast wychwytywana, częściej jest wychwytywana niż błąd, jaki może się zdarzyć dziennikarzowi. Gdy już mamy przygotowany tekst i muzykę, wybieramy się do realizatora. Dobrze przyjść przed audycją, na przykład pół godziny wcześniej, żeby jeszcze raz sobie przejrzeć plan audycji, żeby porozmawiać z realizatorem, przedstawić mu wizję programu, a także ustawić playlistę, czyli zbiór utworów, które będą puszczane podczas audycji.
No ja nazywam się Michał Wolski, jestem realizatorem w Uniradiu, w tym studiu radiowym, w którym właśnie się znajdujemy. Tutaj, jak widzicie, jest masa sprzętu elektronicznego, który pomaga przygotować audycję i pozwala na wypuszczenie jej w eter, czyli wypuszczenie jej do wszystkich radioodbiorników poza tym studiem, jak również w internet, ponieważ w dzisiejszych czasach radia można słuchać też z powodzeniem w internecie. Za mną na tym monitorze znajduje się program, na którym nagrywamy audycje celem umieszczenia ich w internecie w formie podcastów, czyli zamkniętych, gotowych audycji radiowych na stronę internetową radia. Obok jest konsoleta, przy której manipulując jestem w stanie puszczać dowolne elementy z płyt CD, jak i z kaset magnetofonowych jeszcze, czy z minidysków, z internetu, z dowolnego mikrofonu, który mamy w studiu, bądź z trzech komputerów, które się tu właśnie znajdują. Mogę tutaj dzięki tej konsolecie również wpuszczać na antenę każdego, kto do naszego radia zadzwoni. Realizator odpowiada za to, żeby odpowiednie piosenki były puszczone w odpowiednim czasie. Dba o kontakt z dziennikarzem. Tutaj za mną jest szyba, za tą szybą siedzi dziennikarz, który prowadzi właśnie audycję radiową. Ważne jest, żeby realizator cały czas miał kontakt z tym dziennikarzem, patrzył, co on robi, reagował na jego umówione znaki, pokazywał mu, kiedy się kończy piosenka, kiedy zaczyna się kolejny utwór, ile czasu ma do kolejnego wejścia na antenę, jak również modulował głośność jego mikrofonu. Jeżeli jest dziennikarz, który akurat mówi bardzo głośno, trzeba mu trochę ten mikrofon ściszyć. Jeżeli jest dziennikarz, który mówi cicho, to oczywiście podgłośnić. Wszystko po to, żeby w radiu cały dźwięk był jednostajny, przyjemny dla słuchacza i słuchacz nie miał wrażenia, że coś mu trzeszczy, czy w jakiś sposób inaczej przeszkadza.
Skoro wiecie już, jak wygląda praca w radiu, to zapraszamy Was do zapoznania się z warsztatem pracy dziennikarza prasowego. Zarówno w jednym i w drugim przypadku bardzo ważne jest słowo, tylko w radiu chodzi o słowo mówione, a w prasie o słowo pisane.